A była taka próba kiedyś.
No była próba i to było żenujące, to co się nam udało, więc odpuściliśmy sobie.
Tak. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry, dzień dobry.
Witam bardzo serdecznie, cześć.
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 Siemanko. No słuchajcie, moi drodzy, tych dwóch dżentelmenów raczej koszalińskiej publiczności przedstawiać nie trzeba. No ale turniej jest międzynarodowy, Koszalin Open, więc może ktoś z Ameryki was będzie oglądał, więc proszę przedstawcie się.
Remigiusz Błaszków.
Radek Czerwiński.
Czyli delegacja zespołu Kolesie.
Kolej.
Panowie, skoro będziecie grać na imprezie tenisowej, to wy coś wiecie o tym tenisie? Jak tam się w ogóle, co, kto, z kim, jak się te paletkie trzyma i tak dalej?
Oczywiście. Radek, ty pierwszy czy ja pierwszy?
Ja wiem mniej, więc tylko powiem, że wiem, że się tenis składa, gra się składa z setów, sety z gemów, a gemy z punktacji. Liczy się 15, 30, później Miki 40.
40.
Zwycięstwo musi być dwupunktowe. Jeśli mylę, to mnie poprawiajcie. Aha, i po każdym nieparzystym secie. Nie, set się składa z 6 gemów. Po każdym nieparzystym gemie zawodnicy zmieniają się stronami. Tak?
A to ja tego nie wiedziałem, więc mnie nie pytaj, bo ja jestem akurat zielony w tym temacie. Ja się dopiero niedawno się dowiedziałem, jak się tam punkty liczy.
Mniej więcej.
No i ogólnie nie przeszkadza mi to, żeby tutaj z wami o tenisie porozmawiać, także <laughs> dokładnie, dokładnie.
Spotkało się trzech laików. Tak.
Ale dobra, tenis tenisem, ale my o muzyce bardziej pogadamy dzisiaj.
Tak.
Otóż powiedzcie, moi drodzy, co wy w ogóle gracie jako Kolesie, bo na razie się na tym zespole skupiamy, bo wiem, że było tych zespołów ho, ho, ho i jeszcze trochę u was. Natomiast Kolesie, co to jest za repertuar? Czy to są autorskie tematy? Czy to są tematy coverowe?
Zespół Kolesie wykonuje covery. Gramy już ponad 20 lat. Jedynym momentem, kiedy wykonaliśmy muzykę autorską, to był konkurs Śpiewać Każdy Może, studencki, to mogło być jakieś 20 parę lat temu. Tak, i to były na prędce stworzone 3 lub 4 kompozycje i to było tak naprawdę wszystko. Gramy covery, takie było od początku nasze założenie. To robimy. Są to utwory w klimacie blues, pop, rock głównie.
Okej, ale to ten konkurs to pod szyldem Kolesie zrobiliście te utwory, czy jeszcze Iwona bądź coś jeszcze innego?
Nie, to byli Kolesie.
A, proszę bardzo, no to ładnie. Czy gdzieś się zachowały te nagrania?
Na szczęście nie. <laughs>
<laughs>
Nie, i jakby ktoś nam kazał dzisiaj to zagrać, to za nic w świecie bym sobie nie przypomniał.
Ja pamiętam jeden refren. Gotuj mnie, ugotuj mnie.
O!
Tak.
No.
Może warto do tego wrócić jednak.
W latach 90. pewnie to by się, że tak powiem, w cudzysłowie sprzedało, a teraz raczej się nie śpiewa, że tak powiem, głęboko metaforycznych piosenek.
No tak, wszystko musi być bezpośrednie i zrozumiałe dla
Tak.
Zero-jedynkowe, tak.
odbiorcy. Dokładnie.
A śpiewając gotuj mnie, ugotuj mnie, no wiadomo, to jest zachęta do wiadomo czego.
No, do oglądania podróży kulinarnych Roberta Makłowicza na przykład.
Tak, na przykład.
No, <laughs> oczywiście. Jaki będzie czas waszego grania na kortach i jakie utwory te coverowe właśnie zaprezentujecie w czerwcu?
Szczerze mówiąc, jeszcze nie wiemy, jakie to będą, bo repertuar mamy bardzo szeroki. No, zbierał się przez tak naprawdę 20 lat. Zagramy, myślę, około 60-80 minut.
Myślałem, że 60 utworów.
Przynajmniej tak się umówiliśmy z organizatorami. No i cóż, co zagramy, Radku?
60 utworów teraz mam wymienić?
Tak, alfabetycznie.
<laughs> Nie, nie, 60 minut wchodzi ile? 12?
15 utworów.
15 utworów. No Jezus, no gramy covery zarówno klasyki, jak i powiedzmy trochę młodsze, gramy polskie, gramy zagraniczne. Cóż, no unikamy grania coverów, w których dominujący i bardzo charakterystyczny jest wokal żeński, no bo jednak jest to pięciu facetów na scenie.
Byłoby trudno.
Byłoby trudno i byłoby nawet nie to, że śmiesznie, ale byłoby żenująco po prostu, gdyby któryś z nas się zabrał za na przykład coś z repertuaru Beaty Kozidrak.
A była taka próba kiedyś?
No była próba i to było żenujące, to co się nam udało, więc odpuściliśmy sobie.
Tak.
Czyli jednym słowem można liczyć na to, że publiczność też z wami pośpiewa, no bo przecież znają te numery.
Dokładnie tak, my wychodzimy też z założenia jak inżynier Mamoń, więc <laughs> mamy nadzieję, że to, co już było raz usłyszane, będzie się podobać nadal.
Zdecydowanie tak.
Dobrze. Panowie, jeśli miałbym was zapytać o taką najciekawszą sytuację podczas koncertu czy podczas próby, która wam zapadła w pamięci, to jaką byście opowiedzieli? Co to było? Taka anegdotka, że tak powiem, z życia, z trasy artystycznej.
No, graliśmy w miejscowości Hel. Jak duża miejscowość Hel jest, może większość z nas wie, jest nieduża. Ale w miejscowości Hel znajduje się również park. No i kiedyś po koncercie tak dobrze się bawiliśmy, że uznaliśmy, że chcielibyśmy dalej się kontynuować tą zabawę. No i zapytaliśmy w naszym mniemaniu nie turysty, ale, że tak powiem, tubylca, gdzie możemy znaleźć sklep nocny.
Tubylca.
I on nam wskazał drogę przez park. No. A że zabawa była tak dobra, to my w tym parku się zgubiliśmy. Park wielkości Parku Różanego w Koszalinie, powiedzmy, nie? No, więc poszukiwanie nocnego to tak to wyszło. A druga to była
Tak, i gdzieś pół godziny nam zajęło, zanim w ogóle odnaleźliśmy się w tym parku.
No dobra, siebie odnaleźliście, a ten sklep?
Tak.
ten sklep, on był bardzo dobrze oświetlony i dzięki temu na samym końcu po prostu Ukazał się naszym oczom, to byliśmy wybawieni.
O!
Bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Koszalina i turystów na występ zespołu Kolesie w pięcioosobowym składzie
Podczas
Koszalin Open 2000.
Koszalin Open
Tak jest.
2024. Na pewno będzie fajnie.
Sport i rock and roll w jednym miejscu, tenis, wielki tenis i wielki rock and roll w czerwcowe popołudnie, tak?
Tak jest.
To tak jak Super Bowl.
No.
Sport i rock'n'roll jest jak Super Bowl.